<clears throat> Hej, witam serdecznie, siemanko. Na wstępie powiem krótko na temat. Moja miejscówka, którą tutaj już męczę od kilku wypadów, wszystko robi, <laughs> żebym się stąd wyniósł na stałe, nie? Czasu wolnego dla siebie mam tyle, ile kot napłakał, to jeszcze, kurczę, jak na złość deszcz, nie? Siedziałem z czterdzieści minut w samochodzie, bo pompa była i musiałem to jakoś przeczekać. Na razie się uspokoiło, aczkolwiek yy, pesymistycznie podchodzę do, <laughs> do dzisiejszego dnia. Yy, co ja chciałem mówić? Yy, tutaj jest, już pokażę, tutaj jest ta studnia, yy, przy której byłem ostatnio i opuszczałem na sam dół magnes. Nic nie znalazłem, jak pamiętacie, kto oglądał, tam jakieś druciki z siatki. Ale wiecie co, wpadłem sobie na taki skromny pomysł. Nie ukrywam, ja ten pomysł yy, widziałem gdzieś tam już ktoś to robił, w internecie oglądałem. No i pomyślałem, że warto spróbować, z samej ciekawości zobaczyć, jak to wygląda, yy, jak ta studnia wygląda na samym dole. Ponadto jeszcze może uda mi się obniżyć kamerę i zatopić ją do wody. Kurde, kwestia ma. No, może mi się uda ją zatopić do wody. Tutaj jest taki zestawik ze mną. Wczoraj dosłownie na szybko, późnym wieczorem sobie zrobiłem jakiś tam kawałek metalowego płaskownika, przymocowana latarka wodoodporna i, i jak to się nazywa? Case, czy jak to tam? No, obudowa do y, mojej kamery. No to co? Ja to zaraz montuję i ten, i yy, zobaczę, jak to w ogóle będzie wyglądało. Jaki będzie efekt finalny, co nie? Być może trzeba będzie coś wycinać, może będzie ok, no nie wiem, nie mam pojęcia, nigdy tego nie robiłem. Yy, Będzie tutaj telefon leżał, bo jest oczywiście podgląd na żywo. Podejrzewam, że podgląd będzie do momentu styku z wodą. Jak kamera wejdzie pod wodę, to chyba już zasięg zostanie przerwany. No to co? Do dzieła. Opuszczam kamerę na dół.
Mogę powiedzieć, że częściowo operacja się udała, bo odzyskałem kamerę i linę. Nic nie zostało na, na dole. <laughs> Tak jak mówiłem, poniżej lustra wody od razu wizja zniknęła. Także ten, także nie miałem kontroli nad obrazem. Ogólnie strasznie tą liną rzucało, widziałem jak szmatą na prawo i lewo. No ale trudno, nie mam na to wpływu. <clears throat> Myślę, że będzie kurczę coś fajnego, nie? Jedynie się boję długości filmu. dziewięć minut widziałem, że jest nagrane. Chyba trzeba będzie to po prostu ciąć, nie? Eee, tu, tutaj takie koromysło jest, nie? Ten wynalazek. Na ostatnim filmie bardzo fajnie, żeście mi pisali, że mogłem to zabezpieczyć. Ja w ogóle o tym nie pomyślałem. I kurczę, później sobie w domu siedzę, myślę, ja pierdziule, rzeczywiście, jak nie daj Boże, ktoś będzie szedł się tutaj w rypie, to leci spokojnie na sam dół, nie? A jeszcze będzie ktoś sam, to także nieszczęście gotowe, nie? Nie wiem, dobry pomysł, niedobry. Owinąłem to taką taśmą ostrzegawczą, bo takie coś miałem przy sobie. Może tam wytrzyma z, nie wiem, jakiś tam czas. Może wytrzyma do tego momentu, jak już tutaj będą inwestycje robione, nie? Bo ogólnie to jest teren prywatny i tutaj się będzie bardzo dużo działo kiedyś. Póki co jeszcze jest piękna przyroda. Oki. Yy, przechodzimy do drugiego etapu, czyli dzik wychodzi na światło dzienne i lecimy z tematem. Jest pierwszy sygnał, po który się schyliłem. Yy, gdzie to? Aha, jest tutaj. Prawdopodobnie będzie, miałem mówić moneta albo guzik, a jest moneta na sto procent.
No dobra, zostałem przywitany piątką z trzeciej Rzeszy. Wyszło teraz takie kółko z ołowiu. Co to może być? Jakiś odważnik? Czy cóż to za ustrojstwo? Chyba nic nie ma na tym, całkowicie gładkie. Szkoda czasu, lecę dalej. Jeszcze było poprzednio yy, tą, no jak to się nazywa, zatyczkę od fajki znalazłem, ale to może zobaczę na koniec. Jak będę wykładał wszystko, to zobaczycie. Był jeden fonolek jakieś piętnaście, dziesięć piętnaście minut temu z cesarstwa. Tutaj coś się zapowiadało fajnego. <clears throat> No w zegarek bym raczej nie celował. Czy to na zdjęcie? Takie owalne, nie jest to okrągłe, nie? Tylko owalne bardziej. Zobaczcie, jaki fajny fancior. A przed chwilą kukułkę słyszałem i tak sobie myślę, mogłaby kurczę <laughs> wykukać jakieś fajne pieniądze, nie? Ale fajny medalik. Ciekawe, czy sto procent sre... Ciekawe, czy sto procent srebro, czy tylko posrebrzany jest. Wypadła monetka. Może być coś fajnego. No dobra, już wiem. <laughs> Ale fajne, bo nie aluminiowa, jedynka. Jeden złoty. Jest bardzo fajny, równiutki, czysty sygnał. Zerwałem tą darń. A dobra, już widzę. Nie ma co kopać.
Jedynka na sto procent. Z cesarstwa, no. Są skrzydełka. sto procent cesarstwo. Jedyneczka. Mimo takiej pogody brzydkiej to yy, te jabłonki, czy co to może być, chyba jabłonka. Te stare jabłonki tak kwitną, tak tu pięknie pachnie, że tylko się normalnie, jakby była sucha trawa, to położyć się i odpoczywać. Yy, sygnał podjęty, dosyć nietypowa sytuacja. Zobaczcie, co wyszło. <laughs> Wyskoczyła <laughs> butelka, nie? Sygnał na kolor. Podejmuję szkło, myślę, jakaś pewnie wódka zakopana, jakiś polmos. No ale wyciągam, całkiem przyzwoita butelka. I to nie widać teraz, bo ja ją troszeczkę oczyściłem, ale i tak jest słabo. Wiecie, co tam w środku jest w tej butelce? Nie wiem, jak to się znalazło, ale ja tam widzę mały naparstek. <laughs> No ciekawe to jest, nie? Jak on się tam, no ktoś go musiał wrzucić, no bo jak, jakim sposobem mógł się tam znaleźć? Jakieś są tam dwa kamyczki, no i dwa albo raz, nie więcej, ze cztery ich będzie, no i w środku jest naparstek <laughs> włożony. No fajne to, no. Zabieram oczywiście, nie? dziewięćdziesiąt cztery sygnał miałem teraz, a dosłownie jest dwa i pół, trzy metry. O tutaj w tym miejscu ta butelka mi wyszła, przy tej jabłonce. I tutaj dosyć wysoki sygnał. Tu wypadło już mi monetka, już ją widzę, ale jak zacząłem kopać, myślę, może majówka? <laughs> Bo kiedyś miałem też chyba z trzy albo cztery wypady w to miejsce. Yy, jedynkę już widzę. No, wypady cztery do tyłu, wyskoczyła mi właśnie tak wysoko majóweczka. Moja pierwsza zresztą. <laughs> Takie, takie sytuacje to ja lubię. Tutaj zakopana była złotówka, pół metra, plus minus. I jest tym razem nie moneta, a będzie jakaś wpinka. Tylko jeszcze tego nie oczyściłem. Nie wiem, czy to jest jakaś Chyba będzie coś polskiego. Co tu jest napisane? No, współczesne coś. Krynica. Będzie chyba moniak. Kolejny. Ale warunki, nie? <laughs> Cieniutkie jakieś, może coś starszego będzie ciekawego. Kurde, nie wiem co to. Się rozłączę i spróbuję to jakoś namoczyć i wyczyszczę. To nie będzie moneta, bo jest tutaj yy, no, ziemią za, zaszło mi znowu. O, teraz może widać. Jest oczko do przewlekania. Obstawiałbym bardziej może coś bliżej medalika jakiegoś. Ej. Co ja tu widziałem? Aha, tutaj jest napis, jest napisany Princess. Albo Prince. Princess chyba. Wyszedł fajny moniak, ale niestety taki dojazd. Kurde no. To są chyba trzy feningi, bo nic innego tutaj nie widać. Chyba że... Moment. O, sto procent fening. Dzień dobry, gdzie pan się wybiera? Chyba jemu życie niemiłe, bo jak pójdzie tam na dół, to amen. <laughs> Zakończam na dzisiaj. Tyle ode mnie będzie. Prawie pięć godzin było przeznaczone. Ponad cztery chodziłem, a prawie godzinka przymusowego postoju w aucie. Przez ten deszcz poranny. I to tak wygląda. Zobaczcie, kto, może nie wszyscy, yy, znaczy inaczej. Kto chodzi, to wie, z czym to się wiąże. A jest może ktoś, kto myśli, że yy, chodzenie to tylko tak o, wyskoczyć sobie, wszystko ładnie, pięknie, nie? Fajne hobby i tak dalej. <laughs> Zobaczcie, jaki gruz. To jest nic. Tu jest gruz dopiero.
Gnój. Gnój taki, że można wykręcać skarpety i buty. Dobra, moi mili, to by było na tyle. Tak jak mówiłem, ode mnie e, nie za wiele tego wszystkiego jest. Myślę, że zdecydowanym faworytem dzisiaj jest medalik. On nie będzie ze srebra. To jest tylko posrebrzany, tak mi się wydaje. Yy, I jeszcze się nie zająłem dokładnie. To to? Czy to? Nie, to. Jeszcze się nie zająłem dokładnie tym. Tym medalikiem. Ale mam ręce. Nie zająłem się nim. Yy, nie wypowiadam się na razie. No. Yy, w końcu się dorobiłem takiej torby. Zrzutowej, czy jak to tam nazwać. Jakieś te yy, na drobne tam śmieci. W końcu nie noszę po tych, po kieszeniach i nie kuję w nogi, nie? Tylko mają swoje miejsce. No co to takie? No jakieś ślimaczki fajne. Dobra, żegnam się, bo kurde dwadzieścia minut będzie lekko, jak nie dwadzieścia pięć. Dziękuję wam za obecność. No jeszcze, nie, jeszcze muszę jedną rzecz powiedzieć. Dzięki serdeczne tam za, za komentarze, bo ja już nie byłem, kurczę, chyba z miesiąc, nie? Dzięki za komentarze, bo tam piszecie do mnie, czy ja w ogóle żyję, czy zdrowy i, i tak dalej, nie? Czy wszystko w porządku. Bardzo przyjemnie się to czyta. Także u mnie jest w porządku. Tylko tak jak na początku mówiłem, czas to jest po prostu... <laughs> Dobra, nie marudzę. Do zobaczenia, wszystkiego dobrego, trzymajcie się.